Ostatnio ogłoszono, że Eurowizja Junior ponownie odbędzie się w Polsce. Czy ty byś już widziała kogoś z osób młodych oczywiście jako naszego reprezentanta?
Trzeba mieć do szesnastu lat, prawda? Tak. Oliwka Klinke. Jest to młoda wokalistka, która jest bardzo, bardzo zdolna. Również taki, taką zdolniachą jest Julka Wińczyk z, z naszej ekipy Young Stars. E, dziewczyny są warte uwagi i zawsze będę je wspierać, trzymać za nie kciuki i mówić o nich gdzie tylko mogę, e, bo war, warto je zauważyć.
Myślisz, żeby miał szansę powtórzyć sukces Roxie i Wiki Gabor?
Trzymałabym bardzo za nie kciuki. Jeśli by Polska wygrała trzy razy z rzędu, szapoba, naprawdę. Cześć, z tej strony Sylwia Lipka. Oglądajcie mój wywiad w przeambitni kropka p l. No i zostawiajcie lajka, subskrypcję i co? Do zobaczenia. <laughs>